Hej, hej, cześć i czołem. Witajcie kochani w kolejnym vlogu i dzisiaj chcę Wam pokazać coś, co już miałam Wam pokazać jakiś czas temu, ale w zasadzie teraz jest najlepszy moment tak naprawdę, ponieważ urodziny Maksia się dopiero zbliżają i mam dla Was do pokazania dla osób, które by chciały się zainspirować, potrzebowałyby może pomocy, skąd wziąć fajne dekoracje na takie party, nie tylko dziecięce, ale i również jak najbardziej dla dorosłych, bo to jest bardzo fajny sklep na Allegro. Akurat no, wszystko to sama kupiłam, ale można było najwięcej u jednego użytkownika znaleźć rzeczy, które mnie interesowały, więc zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy na Maksia urodziny. Będą to dwie imprezy w dwóch oddzielnych, w ogóle różniących się od siebie maksymalnie motywach, ale jakże ulubionych przez niego, więc no, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do subskrypcji naszego kanału, mojego kanału i obejrzeć ze mną zawartość tej paczki. Kochani, Maksiu tutaj do mnie przyszedł. Mam nadzieję, że nie będzie nam zbytnio przeszkadzał. Pierwszy motyw to motyw Spidermana. Spidermana, superbohatera i chusteczki Spidermanowe.
Dzięki.
<laughs> Do tego flarki na takie na tort, żeby wiecie, było zjawiskowo, wystrzałowo.
Patrzę ją.
Do tego balon foliowy, taki 80-centymetrowy trójeczka, także naprawdę, naprawdę spory balonik.
Czekaj.
Będziemy pompować tym razem nie helem. Do tego, moi kochani, au, aż mi kostki przeskakują, tak tutaj siedzę. Balon Spider-Man na hel lub nie na hel. U nas akurat będzie coś innego. Zaraz Wam pokażę co. Razy dwa taki duży balon. On na pewno naprawdę kosztowały, na pewno i naprawdę kosztowały grosze.
A ja ten to
Także naprawdę super. Co tam jeszcze czerwonego znajdujemy? Czerwonego, czerwonego, czerwonego. Mamy jeszcze czerwonego Spidermana. To już Wam muszę pokazać.
Patrzę.
O, tak wyżej, znacznie wyżej.
To.
Czerwony Spiderman i dwie do tego dołączone takie jakby ala gwiazdeczki powiedzmy.
Zobacz, taki. To jest.
Tak, i to był taki zestaw cały, ten Spiderman, te gwiazdeczki, taki duży Spiderman, to też nie było jakieś takie drogie.
To jest.
Max zwariował już z tym blablabla, bo on już chce pokazywać Wam drugi motyw, ale na razie drugi motyw nie. Jeszcze, jeszcze. O, kolejny Spiderman. Taki sam duży koleś. Zobacz, zobacz jaki Spiderman. Wow, gdzie ma ten Spiderman oczy?
Tu.
Tu. A rączki?
Tutaj.
Tak. A brzuszek?
A. Tu.
I co ma na brzuszku narysowane? Co tu po nim chodzi?
Nie, dobra.
Robal. Pająk. Pająk, jak nazwa.
To jest.
Zaraz, zaraz, zaraz. Świeczka na tort z cyferką 3, bo Maksio ile ma lat?
Pokazuję na paluszkach. 3, tak jest! Do tego ostatni taki element, czyli balony spidermanowe, niebiesko-czerwone.
To jest. Tak.
To na razie nie, poczekaj. Plus cały worek balonów niebieskich, czerwonych, czarnych i żółtych, ponieważ nie pompujemy teraz, ponieważ motywy to Spider-Man,
Pora. Ja. Tak. Panie.
motywy to Spider-Man oraz minionki, więc dlatego ten żółty kolor, ale do motywu Spider-Mana świetnie pasuje czarny, niebieski, czerwony, minionki to niebieski i żółty, więc wszystko gra. Tak jest, tak jest. Dalej, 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 dalej.
Dalej. Dalej.
Dalej mamy tutaj, o, to jest taka rozpakowana, nie była nigdzie zapakowana, cyferka na minionkową imprezę, złota. Złota cyferka. Dalej, podaj mi. O, dziękuję, dziękuję. Delikatnie, żeby nie porwać.
Pokoje.
Daj, mamie, daj. Delikatnie, żeby nie porwać. Dwa razy taki balon. Minionki. Jak widać, Maksio jest zachwycony i o to chodziło, prawda? Żeby dziecko było zachwycone.
O, dwa.
To jest na obydwie imprezy taki baner Happy Birthday w kolorze biało-złotym będzie pasował.
Zobacz. To dalej
To dalej tutaj, już pokazuję.
Aj.
Dwa razy takie właśnie gwiazdeczki, takie balony niebieściutkie. Piękny kolor niebieski, <laughs> słuchajcie.
To
To.
to.
I chusteczki takie na serwetki, cały czas mówię chusteczki. Serwetki na stół minionkowe, prawda?
I to tutaj baloniku.
Tu będą na baloniki, to pokażemy na końcu. Tutaj mama jeszcze pokaże ośmiopaczek taki baloników niebiesko-żółtych, typowo minionkowych.
To jest. Patrz, patrz, patrz. Ta.
3, tak? Cyferka 3 na tort minionkowy.
Moja.
Twoja, kotunku.
To, to.
Zaraz. I jeszcze jeden taki balon. To jest chyba Bob.
Zobacz.
Zaraz pokażemy to. Ale to jest chyba Bob, co? Ten minionek, czy Kevin?
Miękki.
A jaki on jest? Bob, Kevin, Stuart? Bob!
Bob.
To jest Bob, ten śmieszny minionek taki w cały świat. No właśnie, właśnie taki. Więc taki Bob tutaj. To Maksio jeszcze wyjął, czyli zimne ognie. Będziemy mogli sobie zapalić, jak będzie, wiecie, śpiewanie 100 lat. Także takie zimne ognie. A i ostatnia rzecz.
Ja jestem. Zobacz.
Drugi raz właśnie te flarki.
Nie.
<laughs> Maksio jest zachwycony tutaj Spider-Manem. Wow, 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 wow. Piu, piu.
Tak jest. <laughs> Taki fantastyczny Spider-Man. I zaraz jeszcze posprzątam to troszeczkę i pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz, w którą może warto zainwestować.
Wow.
Świetnie! Fajne są. I coś, co przyda mi się już nie tylko na Maksia urodzinki, ale to jest wielorazowego użytku. Nie tak jak balon, że wiecie, pęknie albo zdziadzieje, bo i będzie trzeba go wyrzucić, przebić i tak dalej. To są stojaki na balony, które wykorzystamy również na naszą 30, tak myślę, i na inne imprezy. Stojaki na takim planie, zobaczcie, koła, tak jak tu zresztą widać, jest narysowane, z różnej długości kijkami na właśnie balony.
Nie. Nie. Tyle.
I zamówiłam dwa takie, aby powkładać balony właśnie na te stojaczki, poukładać gdzieś, wiecie, włożyć gdzieś na stole czy na bufecie.
Tyle.
Do zdjęć też będzie fajnie wyglądać. One są takiej wysokości chyba 70 cm najwyższy.
To. Ja. Tyle.
Ciągle przeżywa ten balon, banan, chciałam powiedzieć balon. Także taki fajny gadżet. I to były chyba najdroższe rzeczy z tego zamówienia. Nie jest napisane, ile to jest. Chyba 70 cm na najdłuższy kijek. Więc nie zbyt jakoś wysoko, ale też bez przesady. Tak, masz balon. Super. Ale daj, kochanie, odłożymy go już. I już tutaj stąd nic nie wyjmujemy, dobra? Zgoda? Nic już stąd nie wyjmujemy.
Tyle.
Strzela. Zostawiamy wszystkie nasze dekoracje. Zgoda? A to jeszcze schowamy. I czekają na tak naprawdę 2 dobre tygodnie.
Czekaj.
Nie, to jeszcze chowamy. To. Otwórz. 2 dobre tygodnie czekają wszystko na twoje urodziny.
O nie.
Brawo!
Nie.
Poczekaj, mama, o, już. Urodziny?
Tak.
Brawo!
Bo to jest.
Brawo. A talerzyki mama kupiła w Action, więc nie pokazywałam tutaj z tym pudłem, bo w Action kupiłam, ile tu jest?
Mama, zobaczcie, talerz.
20 papierowych talerzyków na tort. O średnicy 23 cm, więc spore.
Patrz, uleni.
Taką paczkę. Urodziny będą? Kogo?
Mata.
Maksia, skarba naszego!
Ja, nie. Tyle.
Będziesz nenami, będziesz strzelał?
Tak.
No dobra, zgoda. Dobra, kochani, to paczkę mamy już.
Domek. Domek tyle.
Tomek strzelisz? O kurczaki. Także mamy tą sprawę załatwioną. Ja tutaj wszystko sprzątam. Matko boska. I odzywam się do Was później. Pa! Na razie! Na razie! Kochani, kochani, my się teraz wzięliśmy z Jackiem <laughs> za dynię. Będziemy robić właśnie dyniowe buźki. Tak, Maksiu? Robimy dyniowe buźki. Dyniowe buźki na Halloween. Także będziemy robić takie fajne stworki z dyni. Będziemy ją Jak to się nazywa? Wyżłabiać, wyciągać wszystkie bebechy, cały miąższ, żeby zrobić buźki. Pokażemy Wam, jak to wygląda w efekcie końcowym, jak...
Pan Gona, Gona. Patrz, fucking.
Pumpkin, <laughs> jasne, masz rację. Także bierzemy się za robotę.
Patrz, fucking.
Zjedliśmy pyszny obiadek dzisiaj, prawda, mężu?
Fucking. Patrz, fucking.
Tak, dobry był. <laughs> Pumpkin! Mamy siłę i możemy działać. Także let's do it. Let's do this. Let's do it. Let's do this. <laughs> Róbmy to.
Nie.
Dynie!
O,
Robimy.
tak.
Kochani, nie wiem, na ile to się da nagrać po ciemku, ale chcieliśmy Wam pokazać nasze dzieła sztuki. To jest Jacka, no i przyznajcie, 10 na 10. To jest mój stwór. <laughs> Jakieś takie 5 na 10. Moja jest taka bardziej, słuchajcie, śmieszna. A Jacka jest taka bardziej scary, taka bardziej straszna. Ale obie są cudne. Na pierwszy raz bardzo fajne. Maksiowi się podobają, synu, podobają Ci się? Powiedział, że są piękne. Zobaczcie, robią klimat. I będziemy mieć na Halloween idealne. Fajnie, że tak widać jest w filmiku, po ciemku. Także jakość pewnie nie będzie najwspanialsza, ale widzicie już, widzicie?
No, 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 no.
Podobają ci się, Maksiu? Super, nie? <laughs> Głośniej tak.
Tak!
Dobra. To my się z wami żegnamy strasznie i śmiesznie też. <laughs> Z moim kulfonem. <laughs> I widzimy się w kolejnym ujęciu. Dajcie znać, czy wy robicie takie dynie, czy to jest jakaś taka tradycja jesienna może w waszych domach, bo wiem, że niektórzy takie mają. Ja jestem ciekawa. Dajcie znać. Kochani, tak chcę zakończyć tego vloga krótkiego. <laughs> Pokazać Wam, co mi przyniósł właśnie kurier. Postanowiłam się wziąć za te włosy, po prostu masakra. Zamówiłam biotynę. Popijam miętkę, taką 5000. Niby jest bardzo dużo tej biotyny tutaj. Nie wiem, nie znam się za mocno. Szukałam jak największej. I tu jak widzicie, skóra, włosy i paznokcie. Kupiłam od razu 3 opakowania, trzącham wami, żeby po prostu pobrać ze 3 miesiące, no bo po miesiącu to nic no, chyba nawet nie zauważę, nie wiem. Będziemy testować, będziemy rozmawiać na ten temat. Napiszcie mi proszę, co Wy stosujecie na może nie tyle wypadające, co niesforne, bo one wypadają, ale dopiero jak je, wiecie, chcę rozczesać i bardzo mocno nimi szarpę, dopiero wtedy wypadają. Nie dziwię się, no, w zasadzie, jak są takie wyciurchane. Więc dajcie znać, co Wy używacie na wzmocnienie włosów, na sprawienie, żeby one były piękniejsze. Ja powoli je doprowadzam do jakiegoś takiego, mam wrażenie, dobrego stanu. Ścięłam sobie chyba 4 cm po długości. Sama. Mam metodę na to, jakoś zawsze się sprawdza. Używam oleju z Nuxa. I ten tam olej jest nie jeden, tylko 7 chyba. Zaraz Wam przyniosę tylko. O, lecę po niego. Gdzie jesteś, olejciu? Jest, mam. Olejków jest tutaj 7. To jest taki ten olejek z Nuxa do twarzy, w ogóle do skóry, do włosów. Może również, ja sobie również twarz nim olejuję. Jest tłusty. Ach, butelka jest tłusta, ale przepięknie pachnie. Przepięknie pachnie, naprawdę przepięknie. Bardzo Wam serdecznie go polecam. To jest ten Huel Prodigies Florale. To jest nie po polskiemu, nie po angielskiemu, nie mam pojęcia, jak to przeczytać. Zobaczcie sobie. Florale. Bardzo piękny zapach. I tutaj jest napisane, że tu jest aż 7 olejów. Tyle zrozumiałam. 100% wegański. Także więcej możecie poczytać w internecie, gdy sobie wygooglujecie, ale właśnie olejuję sobie włosy na przykład rano, chodzę przez cały dzień, wieczorem myję, później myję w tym szamponie i odżywce z węglem, co pokazywałam Wam w ostatnim vlogu i póki co pomalutku mam wrażenie, że jest lepiej. Zobaczymy, zobaczymy. Także taki mój ratunek na te niesforne włosy. To sobie właśnie montuję dla Was vloga na kolejne dni, vlogaski i odcinki w ogóle bardzo fajne, które szykuję dla Was już pomalutku. I tak. Będę się z Wami, kochani, żegnać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, jak spędziliście ten czas, taki ostatnio dłuższy weekend z rodziną. Maksio, Maksio. Pożegnasz się?
Pa, pa.
Pa, pa, kochani! Żegnamy się z Wami do następnego odcinka. Piszcie, jakie macie propozycje, jak wzmocnić włosy. <laughs> Bo czytałam już, pisałyście o wcierkach, ale jestem ciekawa, co jeszcze można zrobić. Trzymajcie się, trzymajcie się na serio, kochani, już pa, pa!
Nie.